Clean is good, sanitized is better.
Mateusz, no przede wszystkim co było najważniejsze dzisiaj, żeby zabezpieczyć to zwycięstwo, ponieważ no Polonia dzisiaj dobrze dysponowana i chyba tą pierwszą bramką was zaskoczyła.
No na pewno gdzieś tam chyba źle weszliśmy po prostu w mecz, gdzieś straciliśmy na początku gola, ale fajnie, że później odzyskaliśmy te prowadzenie. Myślę, że druga tercja też była taka nie najgorsza w naszym wykonaniu, a co do Polonii, no to prezentują dobry hokej gdzieś od początku sezonu, na pewno są groźni i na pewno trzeba się z nimi liczyć.
Powiedz, czy takie mecze z takimi, powiedzmy, niepewnymi wygrana, wygranymi działają na was troszkę demotywująco?
Nie, myślę, że nie, najważniejsze są trzy punkty i to się dla nas liczy. Teraz mamy troszeczkę przerwy, więc odpoczniemy chwilę i po przerwie znowu wracamy do działania i po kolejne zwycięstwa.
No właśnie, powiedz, dwie bramki i asysta, no chyba możesz być zadowolony z siebie, przynajmniej ze swojej gry, ale czy wy wykonaliście na ten mecz plan, czy jakieś założenia jednak pozostały niezrealizowane?
W pierwszej tercji gdzieś tam troszeczkę tych założeń, troszeczkę nie spełnialiśmy to, co trener chciał od nas, gdzieś tam za dużo strat mieliśmy, gdzieś tam troszeczkę za słabo w tej tercji ataku to wyglądało, ale tak jak mówię, no wygraliśmy, to fajnie, a co do tych bramek, fajnie, że ta forma przyszła, mam nadzieję, że w następnych spotkaniach przedłużę serię spotkań z golami.